A ja jeszcze przypominam, że zawodnicy mogą korzystać tylko i wyłącznie ze strefy na pływalni 50-metrowej. Nie korzystamy ze strefy H2O i z rekreacji. To jest komunikat ratowników, także bardzo prosimy o przestrzeganie tego komunikatu. Za chwileczkę seria trzecia, seria ostatnia, teoretycznie najsilniejsza, w której popłyną na torze 0 Achnia Dubowa, Lublinianka, tor pierwszy Natalia Burno, Delfin Garwolin, na torze drugim Julia Danilewicz, Olimpia, na torze trzecim Lena Biernacka, ZSU MCS Lublin, na torze czwartym Julia Duńko, Sparta Biłgoraj, na torze piątym Katarzyna Kozak, AZS UMCS Lublin, na torze piątym Anastazja Rychlińska, Olimpia, na torze siódmym Róża Sęczkowska, również z Olimpii, na torze ósmym Lena Cichosz z Wodnika Krasnystaw i na torze dziewiątym Klaudia Wojciechowska, MTB Lublinianka. To już za chwilkę, a potem do rywalizacji przystąpią panowie. Tutaj też mamy trzy serie do rozegrania na 100 motylkiem, ale to za chwilkę. A teraz start serii trzeciej dziewczyn. I już wystartowały zawodniczki do ostatniej serii 100 metrów stylem motylkowym. Julia Danilewicz, najszybsza na półmetku, zawodniczka Olimpii, uzyskała czas 32 sekundy i 14 setnych, ale tuż za nią kolejna zawodniczka z Olimpii, Anastazja Rychlińska, 32,18.
Oraz Julia Dunka 32 z większym haczykiem, ale to jest nieistotne, bo liczy się druga pięćdziesiątka i tutaj Julia już dobrze rozłożyła tempo i zwycięża w trzeciej serii z czasem minuta 7 i 46 setnych. Anastazja Ryfińska na miejscu drugim, minuta 8,71, a